Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie na gospodarstwie za milion dolarów. Słuchajcie, taka mała aktualizacja tego, jak wygląda owies siany w walentynki czternastego lutego. Słuchajcie, owies już jest na wierzchu. On już był na wierzchu z jakiś tydzień temu, dopiero tak wyszedł z kiełka, że tak powiem, ja wiem, dwa centymetry nad ziemią. Teraz jest trochę większy. Wiadomo, ciepłe dni, on, on rośnie. Słuchajcie, zobaczcie sobie. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, on już no zaraz będzie łapał kolejne liście, tak? Jest w fazie tak jakby jeszcze kiełkowania. Nie wiem, czy to kamera odda, jak on wygląda, ale naprawdę powschodził bardzo fajnie. Głębokość siewu była fajna, odpowiednia. Ja się trochę zastanawiałem, czy by nie wypłycić, ale nie, tak jak żeście mówili, że będzie ok i jest ok. Słuchajcie, no i co wam mogę powiedzieć? Na razie jest wszystko bardzo dobrze. W przyszłym tygodniu będę lał na niego już R S M, nie wiem ile R S M-u wyleję, jakieś sto pięćdziesiąt dwieście może litrów. I po prostu już, już więcej nie będzie nawożony azotem. Mam dwudziestkę ósemkę kupioną. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Co wam jeszcze mam powiedzieć? Właśnie, przymrozki. Słuchajcie, były, można powiedzieć, cztery dni u nas takich, no, solidnych przymrozków, bo tam zaczęło się od minus dwóch, później było minus pięć i minus osiem. Jak widzicie, nic mu nie jest, wszystko jest ok. Rośnie, jest zdrowy, także jak ktoś uważa, że owiec wymarznie, to nie, na pewno nie w tej fazie, może jakby był większy. Ale no, zobaczcie, wszystko jest ok. Ja wam wyrwę jedno nasionko. Zobaczcie, korzonki się urwały, ale jaka, jaki on system ma już zbudowany, fajny. Zdrowy jest ogólnie, wszystko jest dobrze, tak? Ja tutaj zaprawiałem nasionko przed siewem, mówię, jak on będzie sobie leżał w dużej glebie, długo w glebie, to tam, żeby się nic mu nie, nie stało, tak? Także słuchajcie, taka mała aktualizacja. Jeśli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem w komentarzach. Odmiana Rambo, sto osiemdziesiąt kilo na hektar, tam wyszło gdzieś sto sześćdziesiąt, podejrzewam. Jest trochę tak jakby, kurczę, nie wiem, jakieś myszki czy coś, jakieś ptaki wyskubywały to, wiecie? O, na przykład tutaj. Są normalnie na wierzchu, a, a, a wszystko było ładnie przykryte. O, albo to, zobaczcie, jest normalnie, było, widzicie? Ziem, pod ziemią coś wyciągnęło. O, takie dziurki, nie wiem, czy to ptaki wydziobują? Co tam się dzieje? Tu można zobaczyć. Normalnie dziurka jest zrobiona. Nie wiem, czy to kamera mi złapie. Mam kupioną kamerę, ale oczywiście nie mam jeszcze przyzwyczajony, nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby ją zabierać. Kupiłem sobie GoPro do takiego właśnie nagrywania.
Gdzieniegdzie zda- zdarzają się takie miejsca, ale na razie wygląda to wszystko, tak jak mówiłem, bardzo fajnie. Aktualnie lecę rzepak, regulacja, fungicyd. Rzepak ma już na spokojnie te dwadzieścia centymetrów. Zobaczcie, ile robactwa, nie wiem, pewnie też tego kamera nie odda. Ale jak ja tu ruszam, to tu normalnie chowaczy jest pełno. Zresztą nawet chodzą po roślinach. Ja nie wykonywałem wcześniej zabiegu, bo tam mam znajomego agronoma i powiedział, że właśnie przed tymi przymrozkami była taka fala ciepła. I powiedział, żebym się wstrzymał, bo, bo to jest, mówi, trochę bez sensu. No ale może trzeba było chociaż samym tym polecieć, no ale to była moja decyzja i tyle. Ech, co tam się dzieje jeszcze u mnie na gospodarstwie? Słuchajcie, tam wywoziłem gnój, ja nie nagrywałem tego, bo jak powiedziałem, nie mam w zwyczaju brać kamery i, i ten, zresztą tam miałem tylko pod kukurydzy hektar. Była tam jedna wtopa, może wrzucę zdjęcie, jak mi się uda. No i co, zaorałem, ogólnie orałem nowym pługiem, znaczy nowym, <laughs> nowym używanym, bo kupiłem Gregoire Bessona trzyskibowego i, i po prostu chciałem go też wypróbować, ale ustawiłem go naprawdę bardzo fajnie w orze, także raczej zostanie na gospodarstwie. Stary, stary zagonowiec jest na sprzedaż. No i co, słuchajcie, tyle z tej aktualizacji. Jeszcze wam pokażę, nie wiem, kurczę, czy to będzie widać na tym, bo ostro słońce świeci. Ale jak na razie owiec radzi sobie bardzo fajnie. Co jakiś czas będę nagrywał aktualizację, żebyście sobie zobaczyli. <laughs> Tu jak nagrywałem, to od razu jest taki <laughs> No i co, tyle, słuchajcie. Jak się podoba, zachęcam do komentowania, lajkowania, nie lajkowania. Zawsze staram się odpowiedzieć na każdy komentarz. Dzięki, trzymajcie się i na razie, hej.